A to dzisiaj sobie spożywamy.
Tak sobie jemy Dubaj. Dubaj.
<laughs> Trzeba to otworzyć. To jeszcze ci...
Dubaj.
No nie, nie, no zobacz.
Otworzysz?
A, no ja tu jestem spec od otwierania słodkiego.
Mhm.
Biedronkowa.
Biedronkowy Dubaj.
Tak.
Dubaj style.
Dubai Drink, o.
No kawki.
Proszę. Proszę bardzo.
Dobra.
No.
Mm.
A smakuje.
Dobra.
Dobra.
Mhm.
Wygląda w ten sposób. W ogóle to jest Delice Dore.
Dobre, nie?
Myślałam, że pistacja, że będzie niedobra, ale jest dobra. Mamy dzisiaj jeszcze lody. Dzisiaj w sobotę święto i lata. A ty jaką kawę wziąłeś?
Cappuccino.
Taką słabą?
A, zapomniałem, że ona jest słaba.
Cappuccino. Będziemy jeszcze spożywać Milkę. Także wyżarka.
Mhm.
Jesteśmy dzisiaj w Jutrzence. Jest tu po prostu pięknie. Dubajska czekolada przeszła test.
Tak, przeszła, bardzo dobre.
Od jeden do dziesięciu.
Osiem. Siedem, osiem. Mhm.
siedem osiem. siedem osiem dla mnie też, bo jadłam w sumie lepsze. Te jadłam już wcześniej i mi bardziej smakują niż pistacje. Nie przepadam za pistacjami, ale było w sumie bardzo dobre.
Mhm.
Także to wszystko na teraz. Pozdrawiamy i życzymy również smacznego, jeżeli coś spożywacie.
Gmina Uzdrowiskowa Brześć Kujawski. Uzdrowisko Wieniec-Zdrój, Tężnia Józefina.
Józefina. Okay. Mm. Są też życia. Tam jest jutrzenka. Tada!
Tak, tak.